Dzień dobry. Witam Was w pierwszym dniu Vlogmas. Właśnie wstałam. Jestem cicho, bo Milanek jeszcze śpi. Śpi. Jem kanapkę z dżemem. Mm, pyszne. Mam już kawkę. Mm. Kawka z rana musi być. A dżem jaki mam, to mogę Wam polecić, zaraz Wam pokażę. Jak macie gdzieś yy, kłosa, to kupcie sobie ten, ten dżem leśny. Jest jeszcze malinowy. Nie próbowałam, ale ten jest bardzo dobry. Niby słodkawy, bo dżem, ale kwaskowy, bardzo dobry. Także i skład ma też bardzo fajny. Także serdecznie Wam polecam, jak macie gdzieś piekarnię Kłos, to spróbujcie sobie. Gadam tak z Wami chwilę. Wiem, że to tak nieładnie jeść i gadać, ale mm, mam już ten etap taki, żebym mega chciała wystroić cały dom na święta i w ogóle. I przerabiałam sobie stół i komodę, to Wam później pokażę. I po prostu miałam już ochotę wyciągnąć wszystkie świąteczne rzeczy, żeby cały dom wystroić. No ale powstrzymałam się. Ciężko było, ale się powstrzymałam. Mm. Nie chciało mi się dzisiaj strasznie wstawać. W ogóle opowiem Wam, jak będę jechała autem do pracy. Jak byłam wczoraj u okulisty. I co może się dziać z naszym wzrokiem, a nawet tego nie wiemy. Dobra. Dojadam, dopijam, kończę, idę się malować i szykować. I zapraszam Was na dalszą część dnia ze mną. <laughs> Ja się tu maluję, ale patrzcie na to. Pewnie nie wiecie, ale z Milankiem założyliśmy karmnik i przychodzą do nas ptaszki. No i mają jedzonko dzięki nam. I mamy tu nawalone pełno jedzenia porozwalonego na parapecie, ale to nic. Ale fajnie. Nie wymagam wiele, jeżeli chodzi o Wigilię, ale żeby chociaż tak sypał śnieg, to będzie cudownie. Pięknie by było. Chociaż jakaś mała namiastka klimatu <laughs> takiego świątecznego by była. Zestaw do mojego porannego makijażu może być, to są moje kosmetyki i kawka. I powiem Wam, że ostatnio zaczęłam używać sobie y, znowu odżywki Long for Lashes i tak zawsze w, na okres letni i przed zimą i przed świętami sobie zawsze używam tej odżywki y, i jestem zadowolona. No i moje standardowe y, kosmetyki. Catrice Sand Beige to jest standard u mnie. Y, dwa pędzelki. To jest podkład, który jest fajny, jak ktoś ma suchą skórę. Dla mnie on jest y, Nie za mokry, nie za tłusty, ale daje za bardzo powłokę nawilżonej skóry, tak że moja skóra wygląda nie za dobrze. No i jeżeli macie skórę, która jest trochę sucha, to mam wrażenie, że on mega uwydatnia te suche skórki na twarzy. No, mega. No a wiadomo, no nie, nie chodzi nam o taki efekt, więc no nie polecam ogólnie tego. Kolor bardzo ładny, nie wiem jaki to, Ivory, tak, to polecam Wam kolor, ale tak to nie. Ale to Wam z czystym sumieniem polecam, bo to jest zarąbisty podkład. Uwielbiam go. No i mój ukochany przez moją przyjaciółkę również Stay Matte puder matujący, bronzer z Revolution. Mm, tu mamy co? Też z Revolution i to jest róż. Miałam bronzer, ale był bardzo jaśniutki. Bardzo, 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 matko, nie mogę tego otworzyć. Mega jasny był ten bronzer, powiem Wam. A tu mam róż, który mam już chyba ponad rok i zobaczcie, jakie jest zużycie. A używam go no codziennie. No i tyle chyba. No i moje ukochane tusze z Maybelline. To jest mój ukochany tusz. Troszkę zmieniło się opakowanie, jak możecie zobaczyć. Takie jest i takie. Troszeczkę się zmieniło, ale tusz jest dokładnie ten sam, także bez różnicy, że tak powiem, bo w środku jest to samo, także polecam Wam ten waterproof i dokładnie ten zarąbisty podkład. I co tu jeszcze mam? I chyba tyle, no. Nic więcej tu fajnego nie mam. No i moje ukochane też matowe pomadki z Max Factora. Uwielbiam je, tu już wydobowuję resztkę, ale chyba już w końcu muszę to wywalić. One są w takich opakowaniach yy, długich. I tam jest jakby błyszczyk i ta pomadka, co nie? No i tyle. No jak w każdej kosmetyczce, tak mi się przynajmniej wydaje, pensetka i jak w każdej kosmetyczce, tak mi się wydaje, patyczek do tego, aby sobie coś rozmazać albo powycierać, bo się wyjechało, albo umazało się tuszem do rzęs. I tyle. Dobra, ja zabieram się za szybkie malowanie.
I jestem gotowa. Coś mi tu dzisiaj z tymi włosami nie bardzo. Nie wiem, co ja tu dzisiaj narobiłam, ale jestem gotowa do pracy.
Pokażę Wam teraz, jak wygląda salon. Tutaj się nic w zasadzie nie zmieniło, ale mam swoją ławę starą, która jest zrobiona na nową. Tam dałam komodę, ale ona potencjalnie nie ma tam stać. No i tu się nic nie zmieniło, tu trzeba tylko zaraz zmienić na święta. <laughs> I ławę okleiłam okleiną, po prostu zamówiłam ją na Allegro. Pierwszy raz w ogóle oklejałam meble, więc nie patrzcie. I pomalowałam sobie nogi na czarno farbą z Action. Wkleję Wam tu gdzieś zdjęcie, co to była za farba. Zwykła czarna farba. I super pokryło. I tak wygląda efekt końcowy. Ja jestem mega zadowolona. Zawsze coś innego, a miałam ją wyrzucić, więc myślę, że jeszcze chwilę nam posłuży. A ta komoda też bardzo fajnie wyszła. Ona też jest pomalowana.
Na czarno i tutaj ma okleinę. I też ta okleina bardzo fajnie wyszła, powiem Wam. Także ja jestem mega zadowolona. Odświeżone inaczej wygląda i przynajmniej ta komoda ogólnie idzie do sypialni, także <laughs> ona tutaj nie będzie stała. Tak tylko postawiłam, bo mi się teraz fajnie komponuje z tym stolikiem. O, tiktaki mojego dziecka tu są. No a tak naprawdę to czekam już na to, aby... Ła. Czekam już na to, żeby zrobić tutaj świątecznie, zmienić obrazki na świąteczne poduchy, tu przestawić, tu będzie stała choinka. Zobaczcie, pokażę Wam wszystko w kolejnym vlogu, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie nice. Pięknie. Nie mogę się już doczekać. Bardzo lubię ten świąteczny klimat. Zasłonki trzeba zmienić. Tutaj muszę coś powiesić, także tak to wygląda teraz, a zobaczycie, jak to będzie wyglądało na święta. Albo zrobimy tą metamorfozę razem, zmianę z klimatu jesienno-letniego na zimowy i świąteczny.
No hej, próbowałam was tu jakoś ustawić i tylko tak mi wyszło, więc mam nadzieję, że będzie ok. Yy, mówiłam wam w domu, że byłam u okulisty. Byłam u okulisty, gdyż aczkolwiek ponieważ yy, od zeszłego wtorku, a dzisiaj mamy wtorek, czyli od powiedzmy prawie dwóch tygodni, pobolewa mnie głowa i ta głowa pobolewa mnie najczęściej wtedy, jak jestem w pracy i jest to godzina jedenasta dwunasta. Ja mam pracę na komputerze i cały czas w zasadzie jestem wlepiona w ten komputer. Z przerwami oczywiście, no ale tak kolokwialnie mówiąc, to cały czas w tym komputerze. Nie ukrywajmy, też przychodzę do domu, no to przecież gdzieś na telefonie, wieczorem siedzę na telefonie, nie ukrywam tego, że siedzę. Ale nigdy nie miałam problemów gdzieś tam z wzrokiem i tak dalej, więc gdzieś trochę mnie to zaniepokoiło. Przez chwilę myślałam, że jest to ta choroba, na którą choruje pełno ludzi w dzisiejszych czasach, ale no na pewno nie. Na pewno to nie ta choroba. Ona została od razu gdzieś wykluczona i później stwierdziłam, że może po prostu głowa mnie boli od tego komputera i od tego, że tyle siedzę gdzieś na tym komputerze. No ale jakoś tak mówię, to zobaczę, sprawdzę. No i minęło od wtorku do piątku i ta głowa mnie codziennie bolała. Później doszło do tego, że w piątek o godzinie szesnastej, ale już tutaj od tej dwunastej, trzynastej mnie zaczęła boleć, ale o szesnastej tak mnie zaczęła boleć ta głowa, że z tego bólu aż było mi niedobrze. I to tak w tym złym <laughs> słowa znaczeniu niedobrze, bo jak już y, mówiłam i tak dalej, to czu-, czułam, że mi to y, po prostu jeszcze bardziej intensywniej jest mi niedobrze.
Więc jakby stwierdziłam, że to już jest źle, no jak można w ogóle tak funkcjonować? Przecież ja nie dam rady, żeby mnie codziennie bolała głowa i codziennie na przykład, żebym miała taką przypadłość. Gdzieś tam porozmawiałam z moją ciocią, no to, że migreny, migrenowcy tak mają i tak dalej. Ja nie jestem migrenowcem, nigdy nie byłam i nigdy takiej prawdziwej migreny nie miałam, przynajmniej mi się wydaje, że nigdy mi się nie przytrafiło, żeby mieć migrenę. Gdzieś bóle głowy okej, ale nie migrena. E, też tą chorobę e, e, dzisiejszych czasów już przerobiłam, byłam chora, więc znam ten ból tej głowy i ten ból głowy jest zupełnie inny niż ten, który mi towarzyszy ostatnio. W każdym razie wracając do tego piątku, ja się później zapytałam cioci, pogadałyśmy, no i ciocia, że właśnie migrena, że ten ból i tak dalej. Przyszłam po pracy do domu w piątek, dwie godziny leżałam w pokoju z zgaszonym światłem, nie chciałam, żeby ktokolwiek coś do mnie mówił, coś ode mnie chciał, miałam zamknięte oczy i marzyłam tylko o tym, żeby już nie ten ból głowy, bo to się da jakoś tam przeżyć jeszcze, jak już się jest w domu, to już w ogóle. Ale te uczucie niedobrze, że chodzę albo mam coś powiedzieć i czuję, jak mi po prostu już urosło. Jak kiedyś komuś było niedobrze, to powinien to uczucie kojarzyć. <laughs> Więc ja, yy, no, czekałam tylko, aż mi przyjdzie te, przejdzie ten ból, że mi jest niedobrze, bo ani nie zagadałam do mojego dziecka, jak przyszłam z pracy, ani do mojego męża, tylko po prostu sama w pokoju. Przykryłam się, bo jeszcze mi się zrobiło zimno dodatkowo, więc już w ogóle i pomyślałam tak, a może mi jednak coś rozkłada, może mam gorączkę nawet. No ale nie mówię, to za długo by mnie to rozkładało, już ile może mnie coś rozkładać, więc yy, przestałam sobie to tak tłumaczyć. Później coś mi tu stoi jakiś włos i coś te włosy dzisiaj ze mną nie współpracują. No ale dobra, nieważne. No, w każdym bądź razie pogadałam z tą w sobotę z tą moją ciocią, no i że migrena i tak jakoś mówię, dobra, ale ja dalej myślałam, że to jednak będzie od komputera, mówię, raczej na pewno. No i y, cały weekend mówię, daję sobie na to, a to był drugi weekend, gdzie y, mówię, zobaczymy, czy mnie będzie bolała, a w poprzedni weekend mnie głowa nie bolała. Czyli ja już wyszłam z założenia, że to jednak komputer, ale mówię, dam jeszcze szansę ten jeden weekend i sprawdzę. No i moi drodzy, dwa dni i mnie w ogóle nic głowa nie bolała, nie było mi niedobrze, nic w ogóle, żaden ból głowy mi nie towarzyszył, więc sobie myślę, kuźwa na bank komputer, bo nie ma innej opcji. No i e, przyszłam wczoraj do pracy i mówię, dobra, to jutro idę do pracy i zobaczę, ja sobie to sprawdzę. E, jak mi zacznie boleć głowa o tej między jedenasta a trzynasta max, no to na bank jest to od oczu i ja już nawet y, nic innego nie sprawdzam, tylko idę do okulisty, a mam akurat obok siebie w pracy okulistę, bardzo fajną panią, więc mówię, idę od razu. No i godzina koło dwunastej, chwilę może po, i ja już czuję ten ból, już jakby no czuję, że to idzie, co nie? I mówię, pierdzielę, powiedziałam koleżance z pracy, że lecę do tego okulisty się zapisać, bo przecież no tak nie da się funkcjonować. Od razu wzięłam tabletkę, bo też ciocia mi mówiła, że ja też nigdy nie mam problemu z bólem głowy, więc człowiek nie wie, mm, głupio to może brzmi, ale jak się zachować. Od razu mi ciocia kazała tą tabletkę wziąć, więc ja od razu wzięłam tą tabletkę. No i, yy, i gdzieś ten ból yy, nie był taki silny, trochę mnie ta głowa bolała, ale nie aż tak mega.
No i poszłam do tego okulisty, zapisałam się wczoraj i pani mnie od razu przyjęła na pięć po piątą. Poszłam, no i się okazuje, że mam, być może dla kogoś to jest nic, ale dla mnie, gdzie nie miałam nigdy problemu z oczami, straszne to jest doskwierający taki problem dla mnie. I mam astygmatyzm, yy, nie wiem, czy dobrze powiedziałam, As, ascyplinowy, asyplinowy, as, kurczę, nie wiem jak to odmienić. W każdym bądź razie, a, o, jedzie chyba coś. Astygmatyzm mam, jakiś tam, no i e, tak naprawdę muszę przyjść jeszcze na takie badania. Co tu się dzieje? Jakiś rząd jedzie, czy co? Czołg przewożą. Uuu, fajnie. Szkoda, że nie mogłam wam pokazać, ale się za późno strzeliłam. Ale w czołg przewozili. Z przodu byli, e, jakby obstawali i światła, samochód ze światłami takimi migającymi z tyłu, a po środku długa laweta właśnie z czołgiem. No i wracając do tematu, bo nie dokończę nigdy. No i pani powiedziała, że na takie główniejsze badanie, takie, żeby to y, określić, sprawdzić jakby rodzaj tych okularów i mówi, że faktycznie będę musiała te okulary do komputera, no to ona nie zapisze już do takiego pana doktora, bo on jakby może podać te kropelki. Ja też nie wiem w ogóle, na czym to polega. Powiedziała, że musiałabym mieć kogoś, kto by mnie zawiózł do domu, bo na pewno nie będę nic widziała i na pewno nie będę się nadawała do jazdy samochodem <laughs> po tym badaniu, y, więc no mówię okej. No, także zapisuję się na następny tydzień na to badanie. Nie wiem, jak przerobię ten tydzień, powiem wam. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, w czwartek jedziemy na koncert w Sanah. Bardzo się cieszę. I już nie mogę się doczekać, aż na ten koncert pójdziemy z moją kuzynką. Jadę do Dąbrowy Górniczej i tam sobie popląsamy. Mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie na tym koncercie i że nie będzie zimno i nie będzie lał deszcz. Co prawda to jest w zamknięciu, no ale nie fajnie się idzie, jak ten deszcz leje. No. Także tak, z moimi oczami, więc jeżeli macie takie coś, to wybierzcie się do okulisty, bo może faktycznie warto i też wam gdzieś coś doskwiera. I ja nie chciałabym bardzo chodzić w okularach na co dzień i nie wyobrażam sobie, żeby na co dzień chodzić w okularach, ale kurde, do tych oczu to nie, nie, nie. Do tego, znaczy komputera to nie, ja muszę mieć te okulary, bo no ja codziennie tak pracuję, ja sobie nie wyobrażam, żeby mnie codziennie tak głowa bolała albo doprowadzić się do takiego stanu jak w piątek, to już jest jakaś tragedia. Dla mnie to... To było straszne, okropne. Co ja mam z tymi włosami? Patrzę tu w ten, ten i to jest straszne. Nie wiem, coś mi tutaj stoi, nie umiem tego ujarzmić. No, ja do pracy dojeżdżam tak gdzieś piętnaście minut, osiemnaście dziewiętnaście łącznie z, z zawiezieniem, podrzuceniem mojego dziecka do przedszkola. <sighs> No, pogoda przepiękna. Szkoda, że nie jest tak z minus jeden, to by się śnieg utrzymał, a tak to sypie i od razu się topi. Ale aż tak przyjemniej jakoś, jak ten śnieżek troszkę pruszy, pruszy. Czuć tą zimkę, a nie ciapę.
No, naprawdę nie wymagam na dużo, y, dużo w święta i nie liczę na zbyt dużo, ale chociaż taki pruszący śnieg w tle byłby chociaż jakikolwiek klimat. A tak to lipa. Dobra, kończę te moje wywody, dojeżdżam pomału już do pracy. A zaraz w sumie będę. Idę popracować trochę. Nie, tak naprawdę mam klienta na pół do dziewiąta, więc muszę sobie przygotować wszystkie dokumenty i, i, i załatwić to i będę miała już z głowy, bo już to trwa półtorej tygodnia, więc chciałabym to już skończyć, dokończyć. Mam nadzieję, że na dwieście procent ten pan przyjdzie, bo jak nie, to to jest właśnie najgorsze. Jak jesteście klientami, najgorsze jest odwoływanie co chwilę dla nas, e, dla tych, co obsługują tych klientów, odwoływanie spotkania, przekładania, yy, no to jest najgorsze. I nie, że ktoś się dostosuje do twojego kalendarza i do, do twoich godzin, tylko ty musisz się dostosować do czyichś. Najgorzej tak jest. Także jak jesteś klientem, to bierz pod uwagę, że ta osoba nie ma tylko ciebie i nie tylko ciebie obsługuje i nie tylko ty jesteś jedynym klientem tej osoby. Także y, szanujmy się. Szanujmy się naprawdę nawzajem i bierzcie pod uwagę to, że ktoś ma jakiś plan, coś już ma, coś już umówił, później no a jak jest się yy, no fajną osobą, w sensie yy, chce się być fajną osobą dla, dla swoich klientów, to, to człowiek chce dogodzić i później kombinujemy, zmieniamy, tu dzwonimy, tam dzwonimy, tu przekładamy, a no, no właśnie. Później to jest takie średnio profesjonalne, że my co chwilę coś zmieniamy i przekładamy. Ale na polach jest biało, powiem wam. No, na polkach jest biało. Nie bardzo, ale jak ktoś mieszka na wsi, to fajnie. Moja mama na przykład, jak pojadę do mojej mamy, to, to właśnie fajnie, bo tam jest pełno e, pola naokoło i las. Gdzieś w promieniu niecałego kilometra ma cały las naokoło, więc super. Tam jest wtedy tak biało i czuć to i widać. Bo w mieście to tak aż nie widać, co nie tego śnieżku. Dobra, kończę ten wywód. Skończyłam o okularach. <laughs> Śmigam do pracy. I ciężko mi jakoś dzisiaj było wstać, powiem wam. Dzisiaj było ciężko. No i strasznie mam ochotę na coś słodkiego. Mimo że zjadłam tą kanapkę z dżemem, to mega chce mi się coś słodkiego zjeść. Nie wiem co, ale coś bym zjadła dobrego, słodkiego. Nie wiem, co to za kadr w ogóle wymyśliłam. Mam nadzieję, że ten kadr jest w miarę dla was spoko. Dajcie znać, nie wiem.
Ale nie mam tu gdzie was postawić, dać, żeby mi nie spadło, albo żeby mi się coś nie wydarzyło <laughs> z telefonem. W ogóle fajny trip, tak sobie jechać i gadać, nawet takiego live'a poprowadzić. Jechać gdzieś już w siną w dal, na Wrocław, Gdańsk, i siedzieć i tak dyskusję prowadzić, gadać, odpowiadać na jakieś... To w ogóle czas szybko zleci. Ja nawet nie wiem, kiedy już dojechałam do skrzyżowania, zaraz skręcam w lewo i jestem w pracy. Nice, podoba mi się. Dobra, kończymy. Do potem. Może odezwę się po pracy, do Was może skoczę gdzieś do sklepu, bo też tak myślałam, że może do sklepiku sobie skoczę, także bye.
Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus is coming to town?